Hej kochani, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanaliku i dzisiaj, tak jak obiecałam w poprzednim odcinku, zaczynamy bawić się w robieniu mini kuchni. Tutaj pokazuję Wam, co będę robiła. Oczywiście będą to szafeczki stojące, jak i wiszące. Oprócz tego jeszcze na szafeczkach będą owoce z tacką, zlew, kwiatuszek, czyli takie dekoracje tak samo będą. Wszystko mini oczywiście. To co, zaczynamy?
Ale zanim wezmę materiały na szafeczkę, zobaczcie, co znalazłam w tym zestawie. Kibelek! Już się nie mogę doczekać, kiedy zrobię łazienkę. O, ten kibelek jest boski. Okej, zaczynam. Tutaj widzicie zlew. Ja już sobie go przygotowałam. Potrzebowałam kilku deseczek, które posklejałam i trzeba teraz poprzyklejać drzwiczki na te deseczki i jest już szafeczka. Ja cały czas nie będę komentowała, ponieważ chciałabym, żebyście sobie uważnie obejrzeli filmik. Będę tylko dodawała komentarze w tych momentach, kiedy będę uważała, że coś jest potrzebne do skomentowania. Więc miłego oglądania, kochani. Szafeczka jest gotowa, a ja biorę się za garnuszki. Teraz będę robiła patelnię.
I udało się, mamy patelnię. Teraz będę musiała patelnię i widzicie, taki garnuszek był tam, położyć na moją kuchenkę, którą wycięłam i przykleiłam do blatu. Teraz przyklejam mój garnuszek i patelnię, ponieważ muszę to wszystko poprzyklejać, żeby mi się nic nie wywaliło, jak będę przenosiła swój domek, albo jak będzie więcej elementów. Więc wszystko będę przyklejała, tak samo te szafeczki też będę przyklejała. Za chwilkę bierzemy się za robienie tacy z owocami. A jeszcze tutaj pokazuję, że zanim zrobimy tacę naszą z owocami, zrobimy jeszcze sobie kwiatuszka, który będzie stał w rogu na naszych szafeczkach. I do tego potrzebujemy dwóch kawałków papieru kolorowego albo bibuły i koralika.
Tutaj jeszcze robię miseczkę z owocami, na przykład takie zielone kuleczki mogą być jako limonki, które postawię koło swojego kwiatuszka, którego przed chwilą zrobiłam i przykleję. Następnie zrobimy jeszcze szybciutko kranik, a później obiecana taca z owocami. Kran wykonałam z drucika, który miałam w zestawie, ale spokojnie, jeśli chcecie sami sobie zrobić jakąś kuchnię z pudełek na przykład i zrobić sobie do tego zlew, czyli bierzemy zlewy z zakrętki, a kran tak samo z jakiegokolwiek którego drucika małego, który poprosicie od tatusia, zaokrąglicie i już macie. I po obu stronach umieścicie malutkie koraliki. Kranik jak złotko. Jeśli chodzi o tacę z owocami, którą właśnie już zaczęłam robić, to w zestawie miałam gumeczki małe, które były kształtem przypominające arbuza i cytrynkę. Ale jeśli na przykład chcielibyście też taką tackę zrobić, ja tutaj już robię nóż. Nóż jest wycięty i oklejone, wycięty kształt noża i oklejone złotkiem. To można zrobić samemu i rączkę przykleić z papieru. A jeśli chodzi o te owoce, to w sklepach widziałam takie różne gumki, prawda? W kształcie na przykład arbuza, w kształcie cytryny, pomarańcza. Można je pociąć na małe kawałeczki i już macie małe owoce. Ja jeszcze z zielonego koralika małego i brązowego drucika zrobię jabłuszko i położę na moją tacę. Oprócz tego jeszcze z koralików można zrobić jakieś przyprawy.
Czyli szafki dolne już mam zrobione. Teraz potrzebuję lodówki. Lodówka jest też bardzo łatwa do złożenia. Tutaj w tym zestawie mam kilka deseczek, które muszę posklejać.
No dobrze, kochani, lodóweczkę mam, czyli ostatnim etapem będą wiszące półeczki, które też bardzo łatwo będzie wykonać w tym zestawie, ponieważ potrzebuję kilka deseczek, które muszę tak samo przykleić. Ok, szafeczki mam zrobione, jeszcze muszę zrobić tylko okap, który zawiśnie nad moją kuchenką. Do tego potrzebuję kawałka deseczki i złotko, którym obklejam deseczkę. Jeszcze miałam tam do wycięcia okap, który przyklejam do złotka. I tak oto przyklejam cały okap do szafeczki i szafeczkę montuję do ściany. I już mam wiszącą szafeczkę. Kochani, moja kuchnia już jest gotowa. Jeszcze dodam do dekoracji dwa koraliki, które postawię sobie na podłodze. Będą na przykład mogły służyć do dekoracji, albo będą takie beczułki w kuchni na kapustę. W następnym odcinku, kochani, zmierzę się z mini stołem i mini krzesełkami. Mam nadzieję, że będziecie ze mną i będziecie mnie wspierać. Jeśli podobała się moja malutka kuchnia, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia, kochani, do następnego odcinka. Bye!